Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: Posłuchajcie innej przypowieści. Był pewien gospodarz, który założył winnicę. Otoczył ją murem, wykopał w niej tłocznie, zbudował wieżę. W końcu oddał ją w dzierżawę rolnikom i wyjechał. Gdy nadszedł czas zbiorów, posłał swoje sługi do rolników, by odebrali plon jemu należny. Ale rolnicy chwycili jego sługi, jednego obili, drugiego zabili, trzeciego zaś ukamienowali. Wtedy posłał inne sługi więcej niż za pierwszym razem, lecz i z nimi tak samo postąpili. W końcu posłał do nich swego syna, tak sobie myśląc, uszanują mojego syna. Lecz rolnicy, zobaczywszy syna, mówili do siebie: to jest dziedzic, chodźcie, zabijmy go, a posiądziemy jego dziedzictwo. Chwyciwszy go, wyrzucili z winnicy i zabili. Kiedy więc przybędzie właściciel winnicy, co uczyni z owymi rolnikami? Rzekli mu: nędzników marnie wytraci, a winnicę odda w dzierżawę innym rolnikom, takim, którzy mu będą oddawali plon we właściwej porze. Jezus im rzekł: czy nigdy nie czytaliście w piśmie, ten właśnie kamień, który odrzucili budujący, stał się głowicą węgła. Pan to sprawił i jest cudem w naszych oczach. Dlatego powiadam wam, Królestwo Boże będzie wam zabrane, a dane narodowi, który wyda jego owoce. Arcykapłani i faryzeusze, słuchając jego przypowieści, poznali, że o nich mówi. To też starali się go pochwycić, lecz bali się tłumów, ponieważ miały go za proroka. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wielu ojców Kościoła, komentując fragment Księgi Rodzaju mówiący o stworzeniu świata i o grzechu pierworodnym, zwraca uwagę, że raj, który stworzył Bóg, skończył się dla człowieka wtedy, gdy postanowił go posiąść.
Raj kończy się wtedy, gdy człowiek przestaje cieszyć się tym, co Pan Bóg mu daje, a chce to wziąć w posiadanie, chce to zawłaszczyć. Taki problem mieli także faryzeusze i arcykapłani, którzy w pewnym momencie zaczęli używać Boga do realizacji własnej kariery. Chcieli posiąść Boga, uczynić Go na swoje posyłki. I oczywiście może nam się ten obraz wydawać daleki, straszny, ale przecież niejednokrotnie zdarza się, że my sami próbujemy Boga w ten sposób zmanipulować, żeby był na nasze posyłki, żeby robił to, co nam się podoba, żeby realizował nasze plany. Boimy się Boga, który jest wolny i który swoją świętą wolą, świętą opatrznością kieruje nas czasami na drogi, na które my wcale się nie wybieramy. Także w życiu doczesnym wiele rzeczy kończy się wtedy, wiele rzeczy pięknych kończy się wtedy, gdy zamiast się nimi cieszyć, cieszyć się także wolnością, której są znakiem, próbujemy je posiadać. Pierwszym obrazem są chociażby nasze relacje. Lewis napisał, że przyjaźń kończy się wtedy, gdy przyjaciele zaczną mówić o swojej przyjaźni. Trwa tak długo, dopóki boją się nazwać ją w ten sposób. Nawet najbliższa relacja między zakochanymi kończy się wtedy, gdy miłość przynajmniej jednej ze stron staje się zaborcza. Próbuje drugą osobę kontrolować, kierować nią, zawłaszczać jej czas i serce. I także w doczesności, w codzienności mamy pewne ślady tego, że raj i szczęście kończy się wtedy, gdy człowiek rozbudza w sobie chciwość, chociażby wtedy, gdy małe dziecko obserwuje spadające płatki śniegu i próbuje je złapać, natychmiast się rozpuszczają. Więc po pierwsze jest to słowo, które przestrzega nas przed tym, żeby nie rozbudzać w sobie, nie karmić w sobie chciwości i chęci posiadania, ale cieszyć się wolnością świata, który stworzył Bóg i także swoją wolnością.
Drugi temat, który podnosi dzisiejsza Ewangelia, to temat odrzucenia. Różne sługi, które zostały posłane przez gospodarza do winnicy, zostały odrzucone, łącznie z jego synem. Zobaczmy dlaczego. Nie dlatego, bo Pan chciał coś odebrać rolnikom, chciał im odebrać dzierżawę. Stało się tak dlatego, bo chciał zebrać plony. Chciał, żeby jego winnica owocowała, żeby się rozwijała. Można powiedzieć, że chciał dla swojej winnicy, a także dla rolników, którzy ją uprawiają, tego co najlepsze, żeby ich winnica, którą się opiekują, przynosiła piękne owoce. A oni się zbuntowali, chociaż Bóg chciał dla nich tego, czego najlepsze. I tak samo może być w naszym życiu. Czasami Pan Bóg przychodzi do nas ze słowem trudnym, wymagającym, ale to słowo zachęca nas i kieruje do tego, żeby zobaczyć, czy przypadkiem i w naszym życiu nie pojawiła się zaraza lenistwa i egzystujemy, żyjemy, ale nasze życie jest nieowocne. Bóg, który przychodzi, puka do naszego życia i pyta o owoce, to jest Bóg, który nas ratuje, który chce dla nas tego, co najlepsze, a nie ten, który próbuje nas czegoś pozbawić. Chce, żebyśmy zrealizowali powołanie, które nam dał, którym nas obdarzył. Ale oczywiście to słowo o odrzuceniu i w kontekście Ewangelii, pierwszego czytania o Józefie Egipskim, skłania nas także do refleksji nad tymi wszystkimi sytuacjami, w których to my doświadczamy odrzucenia. Odrzucenia ze względu na niezrozumienie, odrzucenia ze względu na to, że nie realizujemy czyichś pomysłów, nie wpisujemy się w jakąś rolę. To bardzo przykry i bolesny stan, czuć się odrzuconym, czuć się zapomnianym, niechcianym, wrzuconym do głębokiej, ciemnej studni. Ale dzisiejsze słowo przychodzi do nas z dobrą nowiną i mówi o tym, że ten kamień, który został odrzucony przez budujących, może stać się głowicą węgła. To, co odrzucone przez ludzi, Pan Bóg wybiera i czyni z tego swoją własność na nowo, tak by owocowała. Golgota, na której zatknięty był krzyż Chrystusa, to była skała, skała wapienna, która nie została wykorzystana do budowy Jerozolimy. Wydawała się niepotrzebna.
Ale ta skała odrzucona przez budujących święte miasto została wykorzystana przez Boga do dzieła zbawienia. Dlatego we wszystkich momentach, w których czujemy się odrzuceni przez ludzi, przez świat, możemy przylgnąć do Bożego Krzyża i mieć nadzieję, że Pan Bóg wykorzysta nasze życie ku temu, co najlepsze, bo On nie jest tym, który odrzuca i zatraca, ale tym, który ożywia i przywraca nadzieję.